Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie. <clears throat> Jak się macie w tym naszym czasie adwentowym, pięknym? Właściwie adwent jest zawsze, zawsze, bo zawsze mamy te oczekiwania, pragnienia, ten niedosyt, ale ten dobry niedosyt, chcemy więcej, więcej miłości, bardziej ją poznać, by głębiej ją pokochać, by też bardziej się do niej, czy być bardziej do niej upodobnionym. Więc zawsze mamy taki wymiar naszego człowieczeństwa adwentowy. I z drugiej strony ten Pan Bóg też jest adwentowy, Chrystus jest adwentowy zawsze, bo zawsze nas zaprasza, zawsze chce w każdym czasie naszej, naszego towarzystwa. <clears throat> To tak jak słoneczko, no słoneczko sobie świeci, ale można by powiedzieć, że ono chce nas, naszych ciał, żeby je ogrzewać, opromieniać, bo dla nas jest stworzone. A więc kochani, co tutaj robimy? <clears throat> Przeszliśmy sobie tą, te dziewięć eksplozji miłości, <clears throat> macie to nagrane i możemy do tego wracać w każdym czasie, przeżywać to bardzo powolutku, tak jak tam mówiłem chyba kilkakrotnie nawet, <clears throat> że, że nie trzeba tego przeżywać w ciągu, w dowolnym czasie, w, w dowolnym swoim tempie. Tutaj pojawia się, <clears throat> nazywają to druga nowenna przed Bożym Narodzeniem, ale wiadomo, że Luiza ciągle się przygotowywała, bo ileś lat żyła, tak, prawda? I te dziewięć eksplozji miłości przeżywała na nowo z Panem Jezusem w różnych kontekstach, w różnych nowych odsłonach. I Pan Jezus jej ciągle jakby na nowo to opowiadał, czy po prostu razem to przeżywali, na nowo, wciąż na nowo, jako właśnie przygotowanie do świętowania tajemnicy wcielenia, do życia nią cały czas, ciągle. No i ponieważ mamy te dziewięć dni ścisłe już od dzisiaj, to jest od szesnastego grudnia, więc chcemy sobie troszeczkę w innych, spo-, w innych słowach znowuż dotknąć tych dziewięciu eksplozji miłości. Po co? By się nimi rozradować, by się nimi zachwycić, by jeszcze jakimś nowym sercem, nowym spojrzeniem je jakby objąć.
<clears throat> Więc można słuchać tylko tego każdego dnia już od dzisiaj, szesnastego, siedemnastego aż do dwudziestego czwartego. Można słuchać równolegle, bo tam są takie w sensie stricte w tej pierwszej naszej już klasycznej nowennie, żeśmy sobie to przeżyli. A można tylko słuchać tego, co teraz, to teraz nagrałem, albo tamtego. Jesteście wolni, ten materiał jest dla was, ja nie będę wam mówić, jak z niego korzystać. Wy według potrzeby serca, duszy, korzystajcie z niego. <clears throat> Więc kochani, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jesteśmy szesnastego grudnia <clears throat> i takie nowe, nowe spojrzenie Pana Jezusa na, i Luizy na te dziewięć eksplozji miłości Jezusa podczas Jego wcielenia. Luiza pisze: byłam pogrążona w kontemplacji, tak? Czyli widzimy już pierwszą taką wskazówkę. Jest to przygotowanie modlitewne, przygotowanie pewnego zamysłu, pewnego nasłuchiwania, oczekiwania. No tak jak się oczekuje na dzieciątko, <clears throat> czy na przyjazd kogoś upragnionego, kogo bardzo kochamy. I kto nas przede wszystkim kocha, bo tu jest ten punkt ciężkości. Przychodzi ten, kto mnie kocha. A więc jestem w takiej kontemplacji zapatrzenia, takiego wycie-, wy-, wyczekiwania, yy, takiego otwarcia. O, to jest dobre słowo. <clears throat> A ponieważ dzisiaj rozpoczyna się nowenna do Dzieciątka Jezus, rozmyślałam o dziewięciu eksplozjach Jego poczęcia, o których Jezus opowiedział mi tak czule i które zapisane są w pierwszym tomie dziennika. No więc właśnie to jest to, co przed chwileczką mówiłam, mówiłem, tak? Roz-, <clears throat> rozważała sobie to, co już jest zapisane w pierwszym tomie, który za nami, a raczej bym wolał powiedzieć, który jest w nas, tak? Już jest w nas. No i Luiza sobie to rozmyśla ponownie, ileś tam lat później. <clears throat> Odczuwałam głęboką niechęć, żeby przypomnieć o tym spowiednikowi, ponieważ gdy je czytał, powiedział mi, że chciałby je przedstawić publicznie w naszej kaplicy. No, powstaje taki erzac, że Luiza nie chce ich opowiedzieć kapłanowi, by, by ten, czy nie, nie wyrazić zgody, by ten przedstawił to publicznej, do, do publicznej medytacji. Gdy o tym myślałam, moje dzieciątko Jezus, bardzo malutkie, pojawiło się w moich ramionach i dotykając mnie czule swoimi rączkami, powiedziało do mnie: jakże piękna jest moja mała córeczka, jakże piękna, jak bardzo powinienem ci dziękować za to, że mnie wysłuchałaś.
Zadziwiająca reakcja Pana Jezusa <clears throat> na ten taki właśnie mały buncik <laughs> Luizy w sercu. Nie opublikujemy, nie wyrażam zgody, a Pan Jezus, jaka jesteś piękna, tak? I jak bardzo powinienem Ci dziękować. Zobaczcie, jakie wzruszające słowa małego dzieciątka do Luizy. Na to Luiza, miłości moja, co Ty też mówisz? To ja powinnam Ci dziękować za to, że do mnie przy-, przemawiałeś i za to, że byłeś moim nauczycielem. I z taką wielką miłością udzieliłeś mi tak wielu lekcji, na które nie zasłużyłam. I co Pan Jezus na to odpowiada? Ach, córko moja, do jak wielu pragnę mówić, ale oni mnie nie słuchają. Zmuszają mnie do milczenia i gaszą moje płomienie. Powinniśmy więc dziękować sobie nawzajem. Ty powinnaś dziękować mnie, a ja powinienem dziękować tobie. A właściwie dlaczego chcesz się sprzeciwiać czytaniu dziewięciu eksplozji? Ach, nie wiesz, ileż życia, ile miłości i łask one w sobie zawierają. Musisz wiedzieć, że moje słowo jest twórcze i gdy opowiadałem ci o dziewięciu eksplozjach miłości mojego wcielenia, nie tylko wznawiałem moją miłość, którą okazałem przy wcieleniu, lecz także tworzyłem nową miłość, aby zalać stworzenia i nakłonić je do oddania się mi. Tymi dziewięcioma eksplozjami mojej miłości, które z taką czułą miłością i prostotą ci ukazałem, dałem wstęp do wielu innych lekcji, których miałem ci udzielić o moim e, <clears throat> Bożym fiat, aby utworzyć Jego królestwo. A teraz, gdy są czytane, moja miłość jest wznawiana i zwielokrotniana. Czy nie chcesz, żeby moja miłość się zwielokrotniła, wypłynęła i zalała inne serca oraz stworzyła podstawy, aby się przygotowywały do lekcji o mojej woli i dzięki temu dały jej poznać oraz pozwoli, dały ją poznać oraz pozwoliły jej królować? A ja, <clears throat> moje drogie dziecko, myślę, że wielu mówiło już o twoim wcieleniu. A Jezus, tak, tak, mówiło, ale nie były to słowa zaczerpnięte z powierzchni morza mojej miłości. Tak więc były to słowa, które nie posiadały ani czułości, ani pełni życia. Natomiast tych kilka słów, które powiedziałem Tobie, zaczerpnąłem z wnętrza życia, ze źródła mojej miłości. Zawierają tyle życia, tyle nieodpartej siły i czułości, że tylko umarli nie poczują litości dla mnie, małej dzieciny, która znosiła tak wiele boleści już od kiedy przebywała w łonie niebieskiej mamy. Kochani, tyle <clears throat> no, przebogatego tekstu. Spróbujemy sobie dotknąć troszeczkę.
niektórych jego wymiarów. <clears throat> Zobaczmy. Po pierwsze, Pan Jezus, znowuż mamy tutaj taki żal serca małego dzieciątka. Do tak wielu pragnę mówić, ale nie chcą mnie słuchać. Zmuszają mnie do milczenia i gaszą moje płomienie. Dlatego Pan Jezus właśnie dziękuje Luizie, która zechciała wysłuchać tych dziewięciu, nowe, dziewięciu eksplozji miłości. Zobaczmy, jaka to jest bardzo ważna wskazówka. Też wskazówka tego, jak powinniśmy to czytać. Nie? To jest to lectio divina, na sposób lectio divina. Czytam słuchając. Nie? To nie ja y, władam nad tekstem, ale to tekst y, dokonuje skrutacji, to tekst mnie prześwietla, to tekst na mnie oddziałuje, to słowo oddziaływuje, to słowo mnie przenika, napełnia, daje posłuch. Nie? To jest lekcja, to Bóg mi czyta. Lectio divina to Bóg mi czyta swoje słowo. Czyli innymi słowy, najprościej mówiąc, to Pan Bóg do mnie mówi, Pan Bóg do mnie przemawia. Czyli czytam na sposób słuchania. To jest pierwsza wskazówka. I co się dzieje wtedy? Zadziwiająca rzecz, że Pan Bóg jest mi wdzięczny. A wiemy to już <clears throat> z któregoś dnia nowenny, że to sprawia pocieszenie Panu Jezusowi. W jakim sensie? No, w sensie człowieczeństwa Jezusowego, ale w człowieczeństwie raduje się Pan Bóg, tak? Rozradował się Jezus w Duchu Świętym. Dlaczego? Bo dali posłuch wierze. Nie? Prostaczkowie to pojmują, zrozumieli, przyjęli. Nie? Słuchać to przyjmować. Warto już to sobie zapamiętać, bo to pięknie w naszych tutaj rekolekcjach różnych wypływa. Słuchać to znaczy przyjmować. Nie? A więc wdzięczność Pana Jezusa i Pan Jezus dziękuje. Mówi, nawzajem sobie powinniśmy dziękować, tak? Bo Luiza się oburzyła, jak to mi będziesz dziękować ty, to ja dziękuję tobie, powinnam dziękować, nie? I Pan Jezus prostuje, to powinniśmy sobie dziękować. No i teraz psztyczek taki <laughs> do, do tego erzaca luizowego, no ale czemu ty nie chcesz, ty, czemu ty się sprzeciwiasz czytaniu tych dziewięciu eksplozji? No, taki pstryczek. I wyjaśnia, czy nie wiesz, nie, że <clears throat> jakie bardzo ważne rzeczy, ile życia, ile miłości i łask one w sobie zawierają, nie? Że to słowo przynosi życie, te nowenny, te dziewięć eksplozji miłości jest upakowane, jest pełne życia, jest mi-, pełne miłości, pełne łask. Nie?
Dalej Pan Jezus wyjaśnia Luizie, że to słowo jest twórcze i gdy coś o czymś mówi i gdy opowiada o tych eksplozjach miłości, jego wcielenia, to nie tylko wznawia swoją miłość, czyli jakby uaktywnia się jego miłość, jego działanie, którą okazał przy wcieleniu, ale tworzy nową miłość, czyli w sposób nowy, czyli słuchanie. Jeśli ja słucham i wchodzę w ukochanie, Pan Bóg mnie teraz ukochuje, nie miłością sprzed dwóch tysięcy lat, chociaż także, ale w sposób nowy, jakby ta miłość do mnie dociera, jakby dziś to się wszystko działo, nie? Czyli tworzy nową miłość, aby zalać stworzenie i nakłonić je do odpowiedzi, do oddania się Mu, tak? Niezwykła, niezwykłe stwierdzenie Pana Jezusa. I co dalej nam Pan Jezus mówi o tych dziewięciu no, no, eksplozjach miłości? Że, że je opowiedział z taką czułością i prostotą, nie? Które ukazał Luizie. I w ten sposób te dziewięć eksplozji miłości to jest wstęp do wielu innych lekcji, które on chce udzielić Luizie na temat Bożego Fiat, czyli tego, czym jest tajemnica fiat. To nie jest tylko proste tak. To jest rzeczywistość słowa. Boże fiat to jest słowo działające, sprawiające, słowo żywe, słowo, w którym działa Bóg, Ojciec i Duch. To jest Boży fiat. I te dziewięć no, eksplozji miłości to jest wstęp, jakby baza, jakby fundament do tej, tego, tych lekcji o Bożym fiat. Bo to Boże fiat, co robi z kolei, tworzy Jego królestwo. Jest fundamentem tego królestwa i tworzy je. I teraz, kiedy te dziewięć eksplozji są czytane i moja miłość jest wznawiana, moja miłość jest wznawiana i zwielokrotniana. Jakby rośnie, rozmnaża się, multiplikuje. To jest troszeczkę tak, czego by tu porównać. Kiedy celebrujemy Eucharystię, jest konsekracja w kielichu, jest mnóstwo hostii, wszystko, jakby ta, ta, ten Chrystus się wciela w każdą z tych hostii, multiplikuje się. Dla każdego jedna hostia, czyli dla każdego życia. Jakby <clears throat> powinno to tak być w liturgii, że ci, którzy chcą przyjąć Pana Jezusa, przekładają ten komunikat do kielicha, tak? I tyle będzie multiplikacji, tyle rozmnażenia tej miłości, ile osób będzie pragnęło go przyjąć, ile osób go wysłucha. Podobnie właśnie tutaj się dzieje. To jest ten Ten obraz, nie? I pyta Pan Jezus, czy nie chcesz, by moja miłość się zwielokrotniała i wpływała do ludzkich serc? Nie? Czy nie chcesz, że, żeby to przygotowywało do lekcji o mojej woli i dzięki temu dały dusze mogły ją poznać oraz pozwoliły jej królować? To jest to, to jest fundament. To, to jest jak reflektor, jak jakieś pierwsze otwarcie, jak fundament, jak baza dla wszystkich lekcji o Bożym fiat, o królestwie woli Bożej w ludzkich sercach. I dalej jeszcze taki dodatek, że taką specyfikację, bo Luiza takie zastrzeżenie znowuż mówi, no ale tutaj wielu już mówiło o wcieleniu, tak? A Pan Jezus mówi, tak, mówiło, ale to były słowa jakby z powierzchni. Natomiast te są zaczerpnięte z morza mojej miłości. Te słowa posiadają czułość i pełnię życia. Nie? Są zaczerpnięte z wnętrza, ze źródła mojej miłości i zawierają tyle życia, nieodpartej siły i czułości, że tylko umarli nie poczują litości dla mnie małej dzieciny, która znosiła tak wiele boleści już od kiedy przebywała w łonie niebieskiej mamy. Czyli co zawierają te, <clears throat> te dziewięć eksplozji miłości? To wzruszenie serca, ocieplenie serca, tą wrażliwość, otwarcie, to przejęcie, to zadziwienie. Jeśli tu się takie rzeczy dzieją, jeśli ja słyszę, tak, takie rzeczy się tu dzieją, takie misterium, wow, coś się dzieje, coś się porusza w mojej duszy, w moim sercu, dokonuje się skrucha, dokonuje się fascynacja, zadziwienie, tak? Dokonuje się jakieś przelanie i zrodzenie miłości do tej dzieciny, wdzięczności, tak? Litość dla niej, pochylenie się, współczucie. Boże jedyny. Zobaczmy więc, jak wiele nam tutaj Pan Jezus przekazał dzisiaj, w inny sposób. I te słowa pochodzą z dwudziestego piątego tomu, a więc bardzo, bardzo późno. A jednak jak ważne to jest, skoro Pan Jezus do tego wraca i niejako chce uczynić z tego praktykę stałą dla nas. O miłości niepojętej, jakże Ci dziękuję i jakże Ci dziękuję za ten szesnastego grudnia i za ten dzień i za to, czym są te Twoje słowa. I chcę ich słuchać, chcę ich słuchać na nowo, chcę ich słuchać wciąż, by sprawiały we mnie te Twoje opowieści o eksplozjach miłości, o tym dzieciątku w łonie Maryi, to, czego Ty chcesz, te skutki otwarcia, wzruszenia, uwolnienia serca, zadziwienia dla Ciebie, mała dziecino, o mój umiłowany, malutki Jezu.